Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus oddalił się ze swymi uczniami w stronę jeziora. A przyszło za nim wielkie mnóstwo ludzi z Galilei, także z Judei, z Jerozolimy, z Idumei i Zajordania oraz z okolic Tyru i Sydonu. Szło do niego mnóstwo wielkie na wieść o tym, jak wiele działał. To też polecił swym uczniom, żeby łódka była dla niego stale w pogotowiu, ze względu na tłum, aby na niego nie napierano. Wielu bowiem uzdrowił i wskutek tego wszyscy, którzy mieli jakieś choroby, cisnęli się do niego, aby go dotknąć. Nawet duchy nieczyste na jego widok padały przed nim i wołały: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on surowo im zabraniał, żeby go nie ujawniały. Jezus rozpoczął swoją działalność w Galilei. Głosi Królestwo Boże i wzywa do nawrócenia. Słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, z jak wielkim rozmachem to czyni. Jak wiele ludzi za sobą pociąga. Wielkie tłumy ludzi ciągną za nim z wielu okolicznych krain. Wcześniej święty Marek relacjonuje, że wszyscy byli zdumieni nauką Jezusa, ponieważ uczy jak ten, który ma władzę, nie jak uczeni w piśmie. Musiało być coś, co pociągało ludzi w stronę Jezusa. Co to mogło być? Czy to była ciekawość? Krążyły plotki, że jakiś człowiek przyszedł, o którym wiele mówią. Jakiś nowy celebryta albo prorok. Ludzie mogli mówić między sobą: pójdę i sam się przekonam. Może nawet go zobaczę, dotknę. Dzisiaj zrobilibyśmy sobie z nim zdjęcia albo wzięli autograf. Czy to była chęć poprawy życia? Słyszano, że jakiś cudotwórca jest w okolicy. Uzdrawia, egzorcyzmuje, pociesza ludzi. Ludzie mogli pomyśleć, czemu także i mnie miałby nie uzdrowić? Mam swoje zmartwienia, jest wiele przestrzeni, które chciałbym, żeby się zmieniły. Przydałby mi się taki dodatkowy prezent. Czy to była pogoń za tłumem? Ludzie mogli pomyśleć, wszyscy idą za Jezusem, to i ja też pójdę. Ostatnio stał się modny. Musi coś w nim być, że stał się taki sławny.
Czy może to była próba poszukiwania Pana Boga? Ludzie mogli pomyśleć, ktoś mądry mówi w okolicy tyle o Panu Bogu, potwierdza to cudami. Dlaczego miałbym przegapić taką okazję, zmarnować szansę na kolejny krok ku wzmocnieniu wiary? Co mnie pociąga w wierze? Czy to zwykła ciekawość? Czy to chęć poprawy życia i ciągłe proszenie Pana Boga o różne moje zachcianki? Czy pogoń za tłumem, za tradycją? Idę do kościoła, bo mi mama każe, bo tak się przyjęło w rodzinie. Czy idę za Panem Jezusem dla odkrywania Jego samego, dla wzmocnienia w mojej wiary i oddawania czci Panu Bogu, dla stawania się coraz lepszym człowiekiem razem z Jezusem, w imię miłości i przykazań Bożych?